Dobra, przepraszam, widzowie. Nagranie się wszystko zepsuło. Konto mu się, mi się zepsuło. Robię tak. Zombiaki. Tak, to wina zombiaków, nie że coś popsułem. To wina zombiaków. Zawsze jest ich wina. Dobra, już kupuję tego boosta. To się gamolić nie będę. A co robi potato ma i po niku? Jak go z... No w sumie da im, da im proste przejście na swojej śmierci. Tykę. Dobra, piorun. I dobra, i postawiłem. Jej! Blumerang, jej, wszystko się udaje. Po mamie zepsuł. Ja, że on uderza te flamingo. Flamingi! Na pniacie i straciłem mój rubarbarian, którego się wiecie jak starałem. A dobra, jest szansa, że odzyska swoje trochę diamentów, które straciłem. Jak, o czym mówię, jak... Jakby ktoś się pytał, to, to mówię, to mówię o tym, że teraz jest update dodający dużo diamentów. Nie mogę zniszczyć ten, tego k- No słabo w sumie robię. To taktyka jest bez znaczenia. Tu się mi coś przyda. I nie ziemniaczek, tylko coś po mi kosiarki za chwilę przyjadą. Coś takiego tego Leci. Od któregoś chyba od piątego, od takiego późnego już levela puszczają nas wolno, więc napiszcie, jeśli wiecie, jak można odzyskać konto. Bloomer tam. Ziemniaczka tu. To nie chodzi tutaj, że ja jestem słaby, czy coś takiego. Jestem mocny. Już. To nie słaby. A, tylko mój ręka. Dobra, góra. To jeszcze dołem się zajmę. I to już tylko środek, a środek ma orzeszka nie gryzionego nawet. A już się cieszyłem, że za chwilę będę mieć najnowszą krainę. Dobra, masz. Za to, co pan co sobie zrobiło, będę zły. I am, I am bad. A w ogóle nagram dzisiaj pana mięso. mister Mita, wyszedł horror ostatnio. A nagrałem Granny, więc co mi tam szkodzi? Tylko dużo rzeczy pozapominałem, zapominało się w pierwszym levelu. Takie denerwujące były na przykład impy. Imp. Kurde, skoro pamiętam, to trzeba, trzeba mówię, że będą denerwujące. Zapomniałem. Chciałoby się. Niektórzy ludzie chcieliby zapomnieć o impach. No. Równoważnik nine normalnie. No proszę. I pierwszy. A to, to było. O, to, to była pierwsza piniata. Uwaga, co dostanę? Pięć tysięcy golda. To chyba tylko była jedyna, ktoś dostawał tak dużo. Później to ile? pięćset? Dostawało się za piniatę. Okej, szybko, tylko to.
Ulepsz. No i to było tak. Miałem tego i go nie mam. I Fire Shootera. Który dla mnie był też mocny. Ancient Egipt. Nie tu. Czy to też nie. Kalendarzowy. Ty, jednak to jest po mapie. A ja miałem przecież zacząć nową mapę. Wspaniale. Musiało mi się wszystko zepsuć. A przynajmniej to doktora Zombosa pokażę. Tego. Przecież każdy już go widział. Na miliardy procent. Dniowy kalendarz. Ja sobie po przejściu już tych pierwszych trzech map. Aha, power upy. Już mi pokazałeś, że power upy mogę za coin. Że za coin się power upy kupuję.
Are coming.
Dwa rządki słoneczne. Będę musiał mieć dwa rządki słoneczne. Już ty dziadu jeden brzydki. Nie ma. Słoneczka nie dla psa kiełbasa. Dziad jeszcze chciał tyle zabrać mi. Nie wolno. Co mi się dzieje z oczami? Dziwne zombie. Naprawdę, a zombie z A D H D. A w sumie dużo mam coinów, to się nie martwię niczym. Okej, tutaj jest dupy do wygrywania. Jak mi, jak wystarczy czasu, to Indiana Jones. W sumie, no dobra, tak żeby mieć szansę zrobić to, co chcę. Czyli tak bliżej.
Indiana Jones. Załatwicie tego dziada. Ła, no. Bumeranga mi zjadł. Aha, no. No i oczywiście lodowa kapustka, jak to było na początku. No bo czemu by nie? Jest, to jest sklep już, więc można. A niech to. Sto. Mam upgrade'ów kilka. Chyba po bossie mi już puszczą. Wolno. Pozałamany jestem psychicznie. No, wypuśćcie. Czyli mi pan boss yy, wie, że on nie będzie dobry. To wiem. Po to będzie gargantua egipski. Więcej kropków jest tu. Potem jedno postawię tu. Nie, żeby się usunął po prostu. To postawię tu. Tu. Orzeszków używam. Albo dobra. Teraz jeśli mi się nic nie zepsuje. O, idealnie poszedł. A już myślałem, że będę mieć primal. Kabum! Trochę tych silniczków tutaj jest. Za mało nie. Dobra. Jest twój zesmek, to dziwnie brzmi.
Błagam, dawaj mi coś. Bo to musiał boosta takiego użyć. I takiego pan mister Gargantuar przyjdzie i tyle ze mnie będzie. Dobra, taka pusta. Witam, dziadu. Dziadu jeden. To maj. Dziady. Wali ślepę na łeb. No, może się tu przyda te mocniejszy ostrzał. Entuzjazmu. Tylko co ciekło, Boże. Nie, tak nie ma boosta. Co to tam na górze idzie? To takie długie, że to nie ma sensu. To nie robi wrażenia. Jak za blisko podejdziecie, to wybuchniecie. Ale wam to działa. Nagle to. Deku jeden. Dziadygi jed... No, wiecie. Taka pusta z boostem. To jest but. Orzeszek, orzeszek, orzeszek. Wybuch. Ha, słabiak. Nieuk. Ja musiałem boosta użyć. Ja w sumie nie wiem, czy prąd nie byłby lepszy. A nie, katapusta z boostem jest bardzo potężna.
Jeszcze dwadzieścia pięć minut.
Jest kalendarz.
Do dwunastej.
Kalendarz.
Dzisiaj.
W końcu dos...
Do, do południa.
Okej.
Play. Co?
Masz czas do dwunastej, bo później potrzebuję telefon, była dwunasta.
Czemu znowu ja do dwunastej?
Informacje jest później.
Dobra, tylko nie wyjdziesz.
No co później, później.
Okej, dobra. Tu używa najmocniejszego, tu słabszego. Tu kolejnego. Tu kolejnego, tu kolejnego. Ale szybko, aż, aż oczy bolą. Ać. Zapomniałem, przecież jeszcze nie mam tego. Dzięki czemu dostaję słoneczka za... W ogóle event, muszę zrobić live'a. Teraz, bo jest mega trudny, nie entry, tylko jakiś poziom. A najgorsze jest to, że straciłem wszystko. Ja nie wiem, czy ja dam radę w ogóle cokolwiek tam przejść, skoro ja nie mam nic. Ale dostałem porządne. I proszę, ładna estetyka. Teraz można wam dać puste. Teraz jesteście dużo słabsi bez pusta. Dostałem trzy tysiące. Grałem pełno słoneczek. A i tak. Dobra, to. Claim. Trzy, tu, trzy. Y, kolektuj. Event. Nie ma nic w eventach. Cicho. Wow. Mój dom hałasuje na pomoc. Ale nie wiedź. Błagam. Okej, dostałem coś. Collect. Big Day. Claim.
To błagam. I z dnia dostałem pięć diamentów. Jej! Pięć diamentów. To naprawdę dużo. A przecież ja mogę tu zagrać. Ja tu... Dostanę Tiger Grassa? No nie gadaj. Chyba sobie śnicie, że ja dostałem taką O P roślinkę. Oni coś tu gadają, no i sobie... Czy to był dźwięk z boosta? Tak, to był dźwięk z boosta. Co to jest za imp jakiś dziwny? Z A D H D. No dobra, biorę sobie wszystko. Wszystko albo nic. Jak to mówią ludzie, wszystko albo nic. Jakbym odzyskał swoje konto. Ale nie odzyskam, bo... Bo mi się zroewało, nie zasłużyłem na te konto. Przepraszam. Musiałem. Po prostu. Ja się tak wkurzyłem ostatnio, jak zobaczyłem, że mi konto usunęło się. Takie dziadostwo to, że nie wiem. Ale w końcu nas puścili, więc mam event. To kończę ten poziom i kończę odcinek. Bo długi będzie chyba poziom. Co? Co za, co za gałgan jakiś. Jeszcze nie dostałem słoneczek. Najlepiej. O, zombie z parasolem. Jesteś zimny. Mieć pełno czasu z głowy. Tylko co to był za impy jakiś? Tu może coś za mocnego. Proszę, to jest. Ja nie mam tam nic do ataku. Dawaj słoneczka, wy dziady. Darmo zjady jedne. Co zębów nie myją. W ogóle tu nic nie daje boosta, zauważyłem. Dobra. Dobra, rozwalona. I ten, i też nie. Ale tam był wcześniej.